Siemano, witajcie zioma, z tej strony Rafi, ze mną jest dzisiaj Conan Barbarzyńca.
Siemano.
I dzisiaj jest ten dzień, w którym otwieramy kwadratową masarkę sezon drugi. A więc, tak jak teraz, widać, tutaj jest Warp Event. Niewidzialni ludzie tutaj są, bo oczywiście Conan rzucił potkę na niewidzialność. No i teraz, jak wszyscy wbiją, czekaj. No i teraz odbędzie się event. Właśnie tepam wszystkich. TP here. Gamer set. TP here. TP here. Linux. TP here. Nie spam. Dobra, dawaj do góry. Ja ci powiem, jakie itemy brać, dobra?
Ja mam emeraldy, złoto, żelazo, jabłka, enderperły, exp.
Poczekaj, ty weź... Rzucamy chyba... Ty bierzesz pół stack diaksów, weź, ja też wezmę pół stack.
Dobra.
Dobra, 32. Weź pałeczki u Blaze'a 10. Weź emeraldów 32, czyli pół stacka. Weź jeszcze tego stack żelaza. Stack złota.
No.
Już masz?
No.
No i jeszcze weź, nie wiem, na przykład...
Nie wiem, exp i enderperły.
Dobra, i weź... A nie, enderperły nie. Weź buteleczki z expem, no.
Dobra, co exp? No. Dobra. Jezu, kto tego?
64 buteleczki.
Ostatni napis. Dobra.
Zdążę się wysrać.
<laughs>
Dobra.
To co, rzucamy?
A więc chyba zaraz będziemy rzucać.
Naprawdę, że wszyscy do lawy teraz wpadli. Jest trzech typa.
Uwaga, zaraz rzucamy.
Uj.
Nie rzucaj.
Patrz, jak się rzuci.
Dobra. Najpierw rzucamy diaksy.
Dobra.
Dobra, to... Zapytam się tego Patryka, za ile wbije Kuba. Wszyscy są na Warp Event, nie pisz tego, Boże.
Ano.
Kurde, chcę zrobić ten event, bo chcę jeszcze na Game Modzie poszukać miejsca na tego. Na nasz, żebyśmy się tam osiedlili. Jeszcze w tym odcinku.
Ktoś instaluje jeszcze Minecrafta, żeby zagrać. Nie, nie czekamy, chodź zaczynamy. Zanim on to zainstaluje.
Dobra, zaczynamy, walimy to. Jezu. Trochę mało tego, ale dobra, będzie jeszcze event parkour. Więc easy. Rzucaj tak perfidnie do lawy. <laughs> Utonął.
<laughs> Poczekaj, będę rzucał w lawę.
Dobra, nie w lawę, bo się zmarnują rzeczy tylko. Kurde, nie naciskałem Q, tylko W. Co ty robisz? Masz rzucać te butelki z expem, żeby się rozwalały. A, no ta, ty rzucasz. Dobra, uwaga. Buteleczki z expem. Buteleczki z expem. Oni, jak oni utoną w tym, to beka.
Ktoś utonął.
Dobra, już więcej butelek nie rzucaj. Już przestań. Okej. To jest koniec tego eventu. 49 diaksów gamer. Fajnie. Dobra, warp parkour. Kto przejdzie, dostanie nagrodę.
Startujemy też? Tylko my nie dostajemy nagrody.
Nie, nie startuję, ja tu muszę obserwować, czy nie... Czy jakoś nie tego.
Dobra. Ja sobie pobiegnę raz. Jestem lamą.
Jak tam chcesz. Dobra, ja tutaj będę obserwował. Czy ktoś nie oszukuje. O, Karol wysuwa się na prowadzenie. Karol ciśnie.
Tylko Karol naprawdę z przodu jest?
No.
Ja tylko go widziałem, jak on wybiegł, a reszta co nie, to nawet połowa osób nawet nie przyszła.
Nagrodę nawet nie wiem, jaka będzie, ale...
Nawet jak z miecz. Chociaż tyle było.
Karol, nie udać się. Chyba że set home'a sobie ustawi, to wiesz.
Za Sethoma od razu możemy, wiesz, chyba wywalić na początek.
To jest łatwe.
Fuck, ja nienawidzę szkła.
Co ten papryka zrobił? Enderperłę rzucił.
Papryka? SMBL. Gdzie jest papryka?
Czemu tutaj nie ma tego? Co ty zrobiłeś?
Ja tu nic nie robiłem! Ty! Jeszcze trzeba budować.
Dawaj szybko stawiaj to.
Jakie to były klocki? Ja nie mogę znaleźć klocków.
Czekaj, ja wiem, ja wiem.
No dobra, dobra. Tak tu. No. To było tak, no i tu było szkło na dole. No prawie jest SMBL, ten co pisał o koszulkach Multiego.
Karol jest na prowadzeniu.
I podciąć mu tak klocka pod nogą, ale był chamski.
To jest panie Tracho. O, Karol, ciśnie, ciśnie.
I ściąć mu klocka pod nogą.
Teraz zostanie nas 80. Czy uda mu się?
Lama! On przeszedł to wszystko na raz, a zwalił 180. Ty, czemu on tu jest z powrotem?
No bo można set home'a.
Jeszcze raz i nie może setkoma. No dwa razy można użyć setkoma. Fuck z nim. Kolejnego razu nie ma.
Dawaj, niech, może zdąży, może będzie pierwszy.
<laughs>
Może to wygra, może to wygra, Winux.
Przeskoczył, naprawdę? Czekaj, ja tu zniszczę klocka, jak ktoś naskoczy za chwilę.
Nie, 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 nie. Co to jest?
Zepchnął go, nie, nie, nie. A masz, za karę. No. Zepchnął go ham jeden. STM Belwon, tak. No. Ty, no Winox próbuje wypchnąć STM Bella, no. Weź. Oni wszyscy próbują się zepchnąć. On zaczął.
Zepnij SCMPL.
<laughs> Dobra.
Dobra, zostawcie.
O!
Przeskoczył!
Bam, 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 bam. Dam mu diaksy. Jeden. STMBL drugi. Niech się rozsuną na boki. Weź mi napisz. To ja dam po diaksach.
Nie, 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 nie rzucaj!
A ja nie rzucę. Pierwsze miejsce 24 diaksy. Drugie miejsce 16 diaksów.
Nie, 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 ja wybieram tę nagrodę, bo ty za dużo tego dajesz. Nie, koniec.
Ale ja im powiedziałem, że podzielić na pół.
Dobra, to ja idę na spawna i speed 5 i lecę gdzieś bardzo daleko. TP here. Linux. Odejdź sobie.
Dobra. Ale może tam. Ja nie będę go okradał.
Dobra, to on dostaje
Pierwsze miejsce dostaję nagrodę.
10 diaksów. 10 diaksów. 10 żelaza. 20 złota. 10 emeraldów.
Nie wiem.
No. I teraz dalej lecę.
Tu i tak już ci nikt nie dogoni. Będę jesteś pewny. Dobra. O, ja odchodzę. A jemu daj wszystkiego po 5. Nie, dobra.
Dobra, to teraz lecimy sobie szukać miejsca na game modzie.
Nie wiem, ja się...
Oczywiście. <laughs> Nie no, na game modzie musimy, bo po co biegać?
Bo do jutra byśmy biegli tak daleko, żeby nas nie do...
No, byśmy biegli do jutra. A właśnie, te rzeczy, które wszystkie mam, to ja odłożę. Te rzeczy też, które mam na sobie, muszę odłożyć wtedy. Skoro chcę tak ten.
Ej, co?
Dobra. Idę na chwilę na Warp VIP Room. Muszę ze śmietnika skorzystać. Co ty zrobiłeś tutaj w tym śmietniku?
Gdzie?
Czemu dałeś kratę?
To teraz coś rzuć. Jak rzucisz... O, widzisz, wszystko spada.
No ale wiesz, że jak coś nie spadnie.
To trzeba celnie rzucać. O, patrz. I to jest...
No i co, ale coś nie spadnie, weź to wywal.
Wywaliłem wszystko już. Teraz ja swoje item wyrwałem. A ja tą kratę zamontowałem specjalnie, jakby ktoś był na tyle inteligentny, jakby tam wpadł.
Dobra, budujemy się na west. Lecimy prosto. Dobra, ale gdzieś bardzo daleko od spawna się budują. Leć byle gdzie i poszukaj jakiegoś fajnego miejsca.
Mhm.
Nie, może być dżungla, albo nie wiem, jakieś góry znajdź. No i wtedy. Dobra. Lecisz już, szukasz miejsca?
Tak. Znalazłem piramidę.
Nie tego, nie. Nie bierz nic z niej. Nic z niej. Wioska NPC?
Nie, no równie dobrze możemy się w wiosce osiedlić.
Nie. Lecę dalej.
Wiesz, mi się świat już nie... O, świat mi się powoli już renderuje. Ja jestem w gigantycznym lesie, poleciałem na jakieś bagno, polanę, las.
To jest taki bardziej spokojny oczywiście odcinek, bo event był. A w następnym odcinku oczywiście będzie bardziej energicznie. No. Ja tu znalazłem jakieś fajne góry w ogóle.
Nie wiem, tego.
Już się nie zrenderowały. Chyba.
Mnie wywaliło z masarki, tak daleko poleciałem. Aż mnie nie chce zalogować. Login in.
Nie leć tak daleko, jak ci się nie generuje, to nie leć.
No przestałem.
O, znalazłem dżunglę. Dawaj się jakoś fajnie na jakimś drzewie osiedlimy, albo w dżungli akurat. Jakiś taki ładny dom sobie walniemy i już.
Dobra.
Dawaj, tepnij się do mnie.
Jestem obok. Powinienem być, chyba że się przesunąłeś.
Taka dżungla mniejsza trochę jest, tak mi się wydaje, że jest mniejsza. No, taka mniejsza na terenie pustyni, blisko.
O, obok widzę.
Dobra, tutaj gdzieś się osiedlimy. Zapiszę tutaj set homa. A więc ja zapraszam do kolejnego odcinku, który będzie oczywiście bardziej energiczny, tak jak mówiłem. Może jeszcze tak poza odcinkiem tutaj zrobimy sobie, pozbieramy drewno i tak dalej, i tak dalej. Wymyślimy plan, jak zrobić ten domek. A więc
Nie zwracaj uwagi, nagrywaj dalej.
my się z wami żegnamy. Na razie wszystkim.
Na razie.
Cześć.
Jestem lamusem, łysym kaktusem. Nie no, żartowałem.